Witam wszystkich serdecznie. O, w ogóle. Jeszcze jedna rzecz, widzowie, zanim się przywitam, chciałem powiedzieć, że dziękuję wam y, za to, te lajki i wyświetlenia pod ostatnich naszych filmach, bo naprawdę ładnie wskakują. Włączę światła, żeby było widno. O, właśnie się Mati obudzi i witamy się, widzowie, z wami. Witam wszystkich serdecznie na nowym odcinku w serii I R L Prawdziwe Życie w Greenville. W odcinku dwudziestym pierwszym, dwadzieścia jeden. Nie róbcie już sobie żartów z dwadzieścia jeden, wiem. Ale no. Yy, dzisiaj będziemy jechać. O! Dzisiaj jedziemy na jezioro z rodzinką, więc no, jeszcze się przywitamy z tatą, więc przechodzimy do filmu.
Wstawaj, wędkarzu, pora na ryby.
Tata, muszę jechać do pracy, mogę pojechać twoim? Jeszcze jadę na skol...
No Jezu, wolnego nie możesz wziąć. Wielka filozofia.
No tata.
Wolne weź tam załatw.
Pojadę, pojadę swoim autem i przy... wrócę, wrócę później.
Dobra, to ja jadę do wujka.
Dobra, no to widzimy się u wujka tam też. Ale będę za trzy godziny. Nara. Policja jedzie, widzowie, trzeba uważać. Jedziemy. Pod nasz kochany... O kurde, jak ja jadę. Pod nasz kochany yy, mechanik. Skręcamy. Co jest grane? Policja na tym mieście. A jeszcze chyba mojego taty zatrzymali z ciekawości, bo słyszałem syreny. Więc widzimy się na mechaniku, widzowie. C R D. Dobra, widzowie, już podjeżdżamy na nasz kochany chód.
Dobra.
Bo miałem jechać do mechanika, widzowie, ale zanim pojedziemy na mechanika, też muszę mi pojechać na chód, bo no z, ko z kolegami się spotkać, jeszcze z Loganem i z Michaelem. Bo dziś...
Siema mordo!
O, siema, siema. Kurde, long...
Siema.
Wi- wi- Widzisz te Porsche, jak
Ej, ogólnie,
Long night it
one,
ej, ogólnie,
was.
jak one się błyszczy?
ku,
No.
ej, kumasz w ogóle, że jesteśmy w wiadomościach?
Co?
Nie gadaj.
Oglądałeś to?
Nie, włączaj.
Nasza akcja. Patrz, nasza akcja jest w wiadomościach.
Włączaj.
Czekaj, przełączę kanał.
O nie.
No, patrz. Widzisz?
Co jest?
Witam w Greenville News. Dzisiaj doszło do strzelaniny, gdzie czterech najprawdopodobniej gangsterów zabiło dwóch młodych osób. Jeden dostał kilka kulek w głowę, a drugi dostał cztery kulki w brzuch. Jak już mówiłem, nie żyją.
Tablice samochodu zaklejone, ale był to czarny sedan i jechał w stronę takiego chudu, ale nie wiemy dokładnie, gdzie wysiedli. Życzę miłego dnia, a newsa przedstawili wam Mark Evans oraz Elvis Preston.
Jesteśmy poszukiwani, bo ja miałam maskę, więc... Ale...
No, jesteśmy poszukiwani, tylko nas nie rozpoznanią chyba. Chyba mówię.
Że...
No, no bo ten, ja koszulki nie zmieniłem nawet.
O kurde, ej, tutaj jeszcze pisało tam na, pod koniec, jak już się skończyło, że <laughs> te osoby, które zabiły, te dwie osoby, dostają osiemdziesiąt lat w więzieniu. Uuu, a te osoby, które nie zabiły, dwadzieścia.
E, ile, ile? Ale, ale wiesz, że jak niemożliwe osiemdziesiąt, nie dwadzieścia pięć za zabójstwo jest.
To jest Ameryka, a nie Polska.
Mówię, że coś.
Chyba w Polsce.
No, ale w Ameryce też jest tak. X D. Jakie osiemdziesiąt.
No bo, no bo jeszcze y, małeś, miałeś inne jeszcze, nie tylko zabicie, tylko jakieś inne crime jeszcze były dodane, nie
Ej, Mati! Szybko na
Ale i tak nas
tylko.
mechanika je, jedźmy.
nie znajdą, daj, daj mi spokój, ja puszkarzem zostaję i...
Mati, spóźni, Mati, spóźnieni, spóźnieni jesteśmy.
A, kurde, robota, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Spóźnieni i...
Kurde, jedź, jedź, jedź.
dziesięć minut.
Kurde.
Dobra, ja, ja, ja jadę pierwszy.
O Boże, jak ty jedziesz, jedź, jedź, jedź. Dobra, widzowie, widzimy się na mechaniku, bo jesteśmy spóźnieni. Widzowie, jak widzicie, na naszym mechaniku kochanym, patrzcie, ile osób jest. Ja cię kręcę. O Boże, jeszcze ochrona. Co ten nasz...
Gdzie są nasze przeceny?
Zaraz będą!
Kiedy otwarcie mechanika?
Dzień dobry.
Proszę jechać.
Proszę, proszę, za, proszę zastosować
Panie, panie
Otwierać!
spokój.
Norbercie!
Już, już.
Spokój.
Jeżeli pan chce wjechać,
Otwierajcie to!
Ja, ja wjeżdżam, ja wjeżdżam pierwszy.
proszę pana, niech pan zawróci i pan wejdzie od tamtej strony.
Dobrze.
To jest pracownik firmy. Po pierwsze.
Możecie wjeżdżać, otwieramy garaże, proszę wjeżdżać.
Otwierać tego.
Pozna, pozna, poznać się trzeba.
Czekaj, bo mój brat już w, w biurze.
Ej, dzień dobry. Miło mi.
Cześć, bracie.
Mati, Mateusz.
No, dzień dobry.
Ty mnie już znasz, bracie.
Dzień dobry.
No siema.
Właśnie dużo o, o panie słyszałem i właśnie no słyszałem, że pan jest y, przydzielony z oddziału takiego innego.
Siema.
I teraz tutaj jest pan.
No tak.
No. Dobrze, proszę pana, to ja już idę do roboty, bo no musimy zaczynać, bo dwadzieścia procent zniżka i osób jest jak nie wiem. Jak nie wiem.
No wiem, wiem.
Dużo jest.
O, dobra, ja już idę.
Mogę pomóc. Pomogę.
Dobrze.
No dobrze.
No to proszę, proszę już.
Dobrze. Jan.
Dobra, co dla ciebie, mój kochany Jay?
Dzień dobry. Tutaj poproszę wymienić oczywiście koła z zimowych, bo dawno zima była, a ja dalej na zimówkach latam.
Tak. A no, jakby pan chciał opony?
No letnie.
Ale ja ci polecam wielosezonowe, żebyś nie musiał już zmieniać.
To, no to nie będą to wiele sezonowe.
Ale to
Dobra. Yy, dobra, no to już po, po opony idę. Tu są. Widzowie, idziemy po opony.
pomóc ci z tymi oponami?
Cyk, cyk. Mamy opony.
Pomóc ci z oponami?
E, tak, tak, opony, opony. E, och, e, tak, idź po te opony. Poproszę. Dobra. No okej, no to już opony. O, już przyniósł tam pan. Proszę, cyk. Nałożymy, czekaj. Już nałożymy opony.
Hmm.
Daj mi sekundę.
Dobrze.
Proszę się uspokoić.
Wszystko już jest zrobione. Jay, mój kochany, poprosiłbym tysiąc sto pięćdziesiąt dolarów.
Pany?
Dobra, przelewem może być, czy gotówką?
Może być, jak pan woli. Znaczy, jak, jaki pan, przepraszam.
To przelewem. To przelewem.
Dobra, no to już tutaj. Prześlij na te konto. Na Tire, Tires Plus, Tires Plus Greenville, Greenville, Tires, Tires Plus Greenville.
Dobrze. No dobra. No.
No i tutaj masz, do, doszło,
Dobra, sprawdź, doszło.
Dobra.
doszło. Sprawdzę. Jest, dobrze, no to dziękuję i miłego życzę.
Dzięki nawzajem.
Dobra.
Dobra, zamknięty salon, zamknięty, już więcej osób nie zaakceptujemy. Niestety wszystko już zostało wyprzedane, opony i wszystkie, no wszystko poszło już, więc...
Dostawa dopiero będzie za tydzień.
Znaczy nie za tydzień, ale będzie jutro, bo zam zamawiamy. Dziękuję i do widzenia. Niestety zamknięte.
Chciałem tylko
Tak?
Zamknięte.
powiedzieć, że widziałem w wiadomościach, że tam e, jakieś e, zabójstwo było, w sensie no, morderstwo e, i w ogóle dom okradziono, więc proszę, żebyście wszyscy na siebie uważali.
Dobrze, będziemy, dziękuję.
Ty się pani boi.
Niech pan niech pan uważa na siebie.
Dobrze. O to chodzi. Trzeba zamówić zamknięte. Yy, o, no i tak, sorry, yy, dobra. Oto ile za zarobiliśmy? Szefie, zarobiliśmy czterdzieści pięć tysięcy dolarów.
Ojej.
czterdzieści pięć tysięcy dolarów, ale dostawę trzeba zrobić, od, odjąć dziesięć tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy dolarów, więc wciąż sporo.
To pan, Mati, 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 tak, Mati, czekaj. Pan gotówką chce dostać pieniądze czy przelewem?
Yy, przelewem bym poprosił.
Dobrze, dobrze, to ja już kilka komputerek. To pan dostanie dwieście dolarów, bo to jest bardzo dużo.
Ile?
dwieście dolarów.
dwieście dolarów, dobrze, ale jeszcze takie pytanie, bo ja jestem już takim pracownikiem, który już powinien zostawać, przepraszam, że tak mówię, ale powinienem dostawać około pięćset dolarów już, bo ja już jestem tutaj pracownikiem od, od pół, nie pół roku, ale jestem już tutaj cztery miesiące, a wi- widziałem, że pracujesz więcej niż dwa miesiące, dwie miesiące, to dostajesz pięćset dolarów, co, co nie, Logan? Chyba tak było.
Mogę panu, to można panu od teraz podwyżkę dać.
No tak, bo ja i...
O, to miło.
Ja teraz długo pracuję. Ja, ja, ja około rok.
Panu dam jeszcze, jeszcze dostaniesz napiwek sto dolarów za dobrą pracę.
O, dziękuję.
To pan dostanie trzysta zło- dolarów od teraz, a w kolejny dzień pracy dostaniesz pan pięćset dolarów.
Dobrze, no to trzysta dolarów na razie jest git.
A. Ten. Ma, Mati, ja tobie nie mówiłem, żeby ten.
Tak.
Nie, nie dziw się, jak mój brat będzie się trochę mylił ze złotami, tylko on ten jest po e, polskim, bo on był w Polsce na wakacjach.
A, a to miło, jak oni mówią? Zlote, zlote chyba mówią, zlote czy złote? Jak to było? Zlote chyba, nie?
Złote, złote,
P L N, P
No a złote,
polskie P L N.
L N.
dobra, złote.
Też tam byłem.
Bo ja nie jestem z Polski, więc nie wiem.
W Polsce to najlepsze pola są.
No wiem, proszę pana, bizon, jak bizon, nie?
No tak.
Bizony jeżdżą takie, o, kombajny. Dobrze, no to miłego, muszę jechać na jeziorko z, z rodzinką, bo słyszałem, że jadę.
Ja też po wypłatę.
Do widzenia.
Dobrze, to do widzenia. Log...
Panie potrzebuję wypłaty, panie jest do, do, dopiero pierwszy dzień.
Dobrze, widzowie, jedziemy teraz do naszego yy, taty, znaczy do wujka jedziemy, bo... Albo nie wiem, czy... Zadzwonię do taty i zobaczymy, gdzie będzie. Ale no, teraz jedziemy do taty naszego. Jak pan jedzie? Jak pan jedzie? Jak pan jedzie? No, czerwonym. Po złej stronie pan jedzie.
Ej, to jest ten.
Dobra, widzowie, widzimy się na miejscu. Dobra, tata.
Dobra, no to słuchaj.
Ja już siadam.
Dobra, wsiadajcie do mnie, wsiadajcie do mnie.
Otwórz tylko tam.
Znaczy do Harry'ego, bo
Dobra.
Wsiadaj.
Chodź, chodź, wsiadaj, dziadek. Wujek!
Ja zamknę garaż.
No. Jedziemy nad jezioro.
No i happy day. Nie ma szkoły? A czemu nie ma szkoły? Coś tam...
Dobra.
Yy, co się stało w szkole? Bo coś tam słyszałam, że prądu nie ma.
A nie wiem nawet.
No. Dobra, widzowie, widzimy się nad jeziorem.
Dobra.
Dobra, ej, jesteś. Dobra. Co jest? Na wędkowanie.
Wiecie co, bo tutaj możecie coś kupić, ale ja bym na tą drugą stronę podjechał.
Dobra.
No bo tu się za chwilę zbierze dwóch ludzi.
A no, rzeczywiście. I tutaj wędki tam chyba się y, kupuje.
Dobra.
Jak widzicie.
Dobra, trzeba pomóc temu dziadkowi.
Dziadek!
No,
Chodź, dziadek, chodź, dziadek. Węd, węd, wędkę ci kupię.
Tam będą lepiej by ryby brały.
Chodź, dziadek. Dobra, tu są... Y... A tu są, a tu są jakieś chyba darmowe. Tutaj się kwodzi. Czekajcie, dziadek, ja ci wyjmę jedną.
Znaczy nie, bo to się łódkę chyba wypożycza.
Dobra.
wypożycza.
A rzeczywiście.
Chodźcie, tam będą lepiej ryby brały.
Oto. Dziadek! Dziadek! O, chodź, chodź, już ci pomogę. E, wodę ci wziąłem, dziadek.
A chodźcie, tutaj będą lepiej ryby brały.
Wodę, wodę ci wziąłem.
Dobrze, dobrze. Ale nie dobra
E, proszę?
Ale nie dobra było?
Nie, nie gazowana. Jest e, mine, e, bez min, e, wiesz.
Dobrze.
Har, e, tata, chodź, już idziemy tutaj. Tutaj chyba lepsze mogą być ryby.
Tak, tutaj ryby lepiej będą ryby brały.
To sobie tam przejdziemy.
A ty chodzisz, no.
Dobrze.
Dobrze, chodźcie plażą.
A ty chodzisz sobie do tej linii?
Chodźcie tam przejdziemy, chodźcie tam przejdziemy.
Dobra, widzowie, już podjeżdżamy pod szkołę naszą kochaną na trening. Wszyscy już powinni czekać.
O, Spóźnialski przyjechał.
No, bo kurde, musiałam na jezioro jechać.
Jak zawsze.
Jak, jak, jak zawsze, jak zawsze. Przecież dobrze.
No zawsze Spóźnialski jestem, czekamy na ciebie.
No to widzowie, idziemy na trening.
A gdzie jest reszta?
Resztę czekałem w środku. Dobra, no to idziemy, widzowie.